Siemanko. Zaprojektowanie mebli kuchennych nie jest łatwą sprawą, zwłaszcza gdy dysponujemy ograniczonym budżetem, a pomieszczenie do zabudowy jest niewielkie. Problem staje się jeszcze większy, gdy chcemy mieć cały sprzęt w zabudowie. Mało tego, problem staje się jeszcze większy, gdy prace remontowo-wykończeniowe w ogóle nie są uzgodnione ze stolarzem. Czyli zostały położone płytki, została zrobiona elektryka i wyszło tak, jak wyszło. I stolarz musi się do tego dostosować. Przepraszam, meblarz. Meblarz musi się do tego dostosować i ma twardy orzech do zgryzienia. Dlatego warto też na etapie remontowo-wykończeniowym uzgodnić parę szczegółów z meblarzem, aby później nie było niepotrzebnych przeróbek. Płyta indukcyjna, zlew, piekarnik, okap do zabudowy, lodówka. Jest to podstawowy sprzęt, który powinien znaleźć się w aneksie kuchennym. Natomiast może jeszcze dojść zmywarka, mikrofala, ekspres do kawy. Jeżeli mamy dużą, fajnie ustawną kuchnię, pomieścimy wszystko bez problemu. Jeżeli mamy małą kuchnię, to z niektórych rzeczy musimy zrezygnować. Ale z czego zrezygnować? No to już wedle uznania. Dla niektórych osób będzie ważny piekarnik, a dla niektórych zmywarka. A teraz może troszeczkę o tym aneksie kuchennym. Praktycznie w całości został wykonany z płyty meblowej. Lodówka wolno stojąca. Również można taką lodówkę obudować, tak jak w tym przypadku. Taka jedna mała uwaga. Jeżeli chodzi o tego typu lodówki, czyli lodówki wolno stojące, nie przeznaczone do zabudowy, tak jak wcześniej wspomniałem, można obudować z jedną małą uwagą, należy zostawić szczeliny po bokach, które przewiduje producent. Brak zmywarki z powodu braku miejsca i ograniczonego budżetu. Trzeba było zamontować taki oto zlew z większą komorą, głębszą komorą i takim oto ociekaczem. Piekarnik w zabudowie, indukcja, okap podszafkowy i standardowo brak możliwości podpięcia się w kanał wentylacyjny, czyli zostają nam filtry węglowe. Została uwzględniona tylko wentylacja do kuchni, jeden kanał wentylacyjny. Standardowa rzecz w nowym budownictwie. Miejsce na jedną szufladę wewnętrzną się znalazło. Podstawowa rzecz w kuchni, szuflada, czyli szuflad praktycznie nie ma, gdyż jak wcześniej wspomniałem, budżet jest ograniczony, a szuflady systemowe nie należą do tanich. Górne szafki otwierane w systemie push to open. Dolne natomiast klasycznie uchwyt meblowy krawędziowy.
Ociekarka na naczynia. Jeżeli nie ma zmywarki, jest to rzecz niezbędna. Górne szafki zostały wypuszczone praktycznie na równo z szafkami dolnymi, aby mogły pomieścić jak największą ilość rzeczy. Czyli kuchnia mała, ale pojemna. Można byłoby to zrobić taniej, ustawić 4 szafki, powiesić 3 szafki, ale jakby to wyglądało? Na pewno nie byłoby takiego efektu, jak jest teraz. A oto materiały, które użyłem do budowy tej kuchni. Płyta laminowana firmy Kronospan, płyta meblowa. Szeroka paleta kolorów. Każdy znajdzie coś dla siebie. Blat natomiast firmy Yuan, producent blatów meblowych, wzory, dekory, blaty, laminaty, parapety, płyty oklejane. A kolor, jaki użyłem, to czarny kamień. Naprawdę bardzo dobre i mocne mają laminaty. Z tego też miejsca gorąco pozdrawiam oddział w Szczecinie. Wszystkiego dobrego.